Ciekawe, czy Giorgio ma live'a. Ma live'a! Kur...
No wiem, chuj.
Ty czekaj. <laughs> Coś myślę. Yy, witamy, to administracja Kick. Proszę zweryfikować <laughs> oso osobowość i mru... mrugnąć z bliska pięć razy.
Znaleźliśmy pana łańcuszek. Do odbioru będzie u ojca, ponieważ podał pan...
Ej Tubson, Sebastian Szwed wyszedł z
Y, jaki łańcuszek, kurwa?
Uwaga, napisałem.
Znaleźliśmy pana łańcuszek, do odbioru będzie u ojca, ponieważ podał się on za opiekuna.
Witamy, tu administracja Kick. Proszę zweryfikować osobowość i mrugnąć z bliska pięć razy.
O kurwa. Strzała, kurwa, bo tego nie było.
O, o, coś Rybson pisze, czekaj też. Czekaj, czekaj, niech pierw Rybson, niech pierw Rybson.
Hmm. Witam, tu znowu Rybson. Jest pan ofiarą jakiegoś dziwnego ataku hakerskiego. Mamy podejrzenie dziwnego urządzenia w pańskim pokoju. Czy jest to możliwe? No oczywiście, Rybson. Oczywiście, Rybson, że to jest możliwe. Tak, tak, tak właśnie jest, tak właśnie jest.
<laughs> E, napiszę tak o, witamy, tu administracja Kick, proszę zweryfikować, czy za obrazem z...
Kurwa, nie wiem. No, kurwa, wiem, wiem, że laguje, kurwa. Dobra, będę musiał przełączyć
Jak się nazywa to coś? Autobus? Autokar? Żeby wiedział. Tak, zaspamuję. Uwaga, spamuję. Witamy, to administracja Kick. Proszę zweryfikować, czy za obrazem z autobusem oraz Big Benem nie ma pluskwy. Uwaga, opier... Rybsona, wypier... mojego miniona. A kto kur... Mamonem gada i tam gra, co? Kur... cwaniaku? To ty spier... Ty, Rybson teraz do mnie będzie gadał. Nie, no to są jaja jak chuj. A z Jasperem kto gadał tak samo kur... kiedyś, co? Co to ma kur... znaczyć? E, dobra, patrzę. Dobra, mordko, żartowałem, możesz oglądać George'a. Imo się nie wpier... na... Czekaj. Dobra, mordko, żartowałem, możesz oglądać George'a. I no się nie wpier... na czaty. Ustalmy pakt o niepełnosprawnych. Bądźmy jak Ribbentrop i Molotow. No, Rybson, nie wiem, co ci powiedzieć szczerze. Z Jasperem kiedyś gadałeś. Z Mamonem też. To też trochę taki, wiesz. Yy, Xayoo miał Bagietsona. X N ma tego mentora. Tam ktoś jeszcze, ty miałeś mikrocypka. Ja mam Jaspera Mamona, sorry. Także, jako że ty kiedyś miałeś kontakt z nimi, coś tam robiłeś, teraz ja muszę trochę też u George'a posiedzieć, żeby było po prostu fair. To jest taka wymiana. Takie coś może być. Możemy się na takie coś umówić. A ja powiem tak, Rybson to jest cwaniak, cwaniak, jak chuj. Wbiłem sobie pożartować do tego George'a, to już wchodzi do mnie na czat, od razu informuje, że to jest jego minion i tak dalej i żebym się odwalił. Ale jak kiedyś z Jasperem gadał, kurwa, albo z Mamonem czy coś tam, to ja nic napisałem, nie miałem pretensji. Także widzę, że się nie chcę dzielić. Są takie, widzę, zachowania już y, narcystyczne i widzę, że mogą być problemy nawet psychiczne już.
Jak się takie sytuacje dzieją. Mi się wydaje, że przez to, że Nervarien ściął dredy, co, coś tam kurwa znikło z niego, jakaś część jego duszy. I zaczął być niemiły i taki trochę arogancki. To wszystko przez te dredy. Dzisiaj Tuba idzie na wojnę z największymi twórcami, wcześniej Rybson, teraz Nervarien. No ale Rybson to zwariował już do reszty, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi. Wbijam do tego George'a, yy, bo ma live'a na Kiku i mu tam pisze, że ma pluskwę kurwa tym, za tym obrazem, żeby tam <laughs> sprawdził. I wchodzi Rybson po minucie tutaj na czat i pisze, że coś tam się dogadajmy, żeby tam nie kraść coś tam, że to mój minion, coś tam teges. I ja mu odpowiadam, że no słuchaj Rybson, no ty jak gadałeś z Jasperem, czy tam kiedyś grałeś, czy coś tam, albo z Mamonem, to ja nie miałem żadnych pretensji, nic ci nie pisałem. Także możemy się dogadać tak, że ty trochę z tego korzystasz, ja trochę z tego skorzystam i to tyle. I widz pisze, on już wyszedł, tylko napisał to i wyszedł z live'a. On nawet mnie kur... posłuchał. Co za cham, ja pier... Jakieś narcystyczne zachowania. Yy, nie wiem, coś tam jest nie tak. Chyba będę musiał tu dramę zrobić. Na każdego streamera, kurwa. Pisałem wcześniej reakcję psa na tego George'a. Patrzę.
No kurwa! Wy stąd! Kurwa, mi wszyscy kradną mojego kondona! Ja ci nie wpier... Wy...
Wpierd... się kurwa Rybson. I w Jaspera, i w Mamona. Co ty pierdolisz kurwa?
Kurwa, wypi... Wypie... Wypierd... Wypierd... od mojego miniona!
No to, no to
To ty wypierdolaj kurwa. Rozpie... <laughs> Nie żyjesz kurwa.
dalej, przelewa, przelewaj na, na Tipply te, tego kafla. Yy, przelew, przelewaj.
Wypier... Son. No.
Sam wypierdolaj kurwa, ty no, no serio, on jest niepoważny. Ty, sam kurwa gada ten z Jasperem kiedyś. Jakieś takie rzeczy, ja coś gadałem do niego? No co jaja robi. Człowieku. Czy ja ci coś gadałem, jak oglądałeś, kurwa, tamtych? Będzie afera chyba. Się wydaje.